Samorząd województwa, chociaż to nie jest zadanie własne samorządu, dotuje zabytki województwa opolskiego. W tym roku również duża kwota, 1 200 000, 29 umów. To jest, staramy się kontynuować zadania z poprzednich lat, ze względu na to, że te kwoty nie są ogromne, a wiemy, jak kosztochłonny jest renowacja i modernizacja obiektów zabytkowych. Cieszę się, że oprócz tych zabytków sakralnych, których jest najwięcej w województwie opolskim, również pojawiają się wspólnoty mieszkaniowe, pojawiają się prywatni przedsiębiorcy. To ważne, że ten montaż finansowy często połączony z tym, co daje konserwator zabytków, gmina, powiat i nasz wkład pozwala na to, aby z roku na rok te zabytki wyglądały coraz atrakcyjniej i zmieniały w wielu miejscach lokalną przestrzeń swoich gmin, swoich powiatów.
Ile było wniosków?
Łącznie wniosków myślę, że było ponad 60, ale nie pamiętam dokładnie. Najbardziej nam zależało na tym, aby było finansowanie wieloetapowe, czyli aby te nasze pieniądze z jednej strony były kumulacją pieniędzy z innych źródeł, czy to wkładów własnych, czy to pozyskanych z innych samorządów lub od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a dla nas też istotne jest to, abyśmy dofinansowywali obiekty, które już dofinansowywaliśmy w zeszłym roku, dlatego że to daje ciągłość i pewność tego, że cały proces modernizacji danego zabytku czy obiektu będzie miał możliwość finalizacji. Wspólnoty do tej pory dość tak ostrożnie, zazwyczaj gdzieś tam ze swoich funduszy remontowych brały kredyty, a teraz również starają się o środki samorządu województwa, więc to pokazuje na profesjonalizację również tych wspólnot.
Wykraczając trochę poza te dotacje, czy nie byłoby fajnie, gdyby pałac w Kopicach stał się przeciwwagą dla pałacu w Mosznej, gdyby doprowadzić go do takiego stanu, żeby mógł z nim konkurować?
No myślę, że to długa droga, to trzeba pytać właścicieli. Na szczęście są to przedsiębiorcy z województwa opolskiego, którzy już pewne środki tam przeznaczyli. Natomiast no, wiemy, jak wygląda zamek w Mosznej, a jak wygląda pałac w Kopicach. No to są dwa światy.